Kownatki Lake House to w 100% my. To miejsce, które od zawsze chcieliśmy stworzyć. Tu oprócz domów, które są wkomponowane w naturę, mamy 14 hektarów części wspólnych, na których tworzymy boiska, korty, przystań na łódki, miejsce plażowe, miejsce dla dzieci. Szukamy tu autentyczności, szukamy tu czegoś, co nie będzie sztuczne i nie chcemy, żeby to miejsce było sztuczne. Też nie chcieliśmy po prostu tego miejsca popsuć, więc to wszystko jest maksymalnie dobrane, wkomponowane, wpasowane w to, co tu pierwotnie zastaliśmy. Ze względu na duży obszar mogliśmy sobie pozwolić na wkomponowanie części, w których buduje się społeczność, spotykają się ludzie. ROHE dla mnie to jest taki trochę cały świat. I właśnie taką już kolejną inwestycją, która była w jakiś sposób spełnieniem, zwieńczeniem, spełnieniem marzenia, to są Kownatki.